Miasto Szczecin sfinansowało zakup ponad 6600 szczepionek przeciwko grypie dla seniorów. Każdy senior może skorzystać ze szczepienia, jednak aby tego dokonać, należy spełnić ważne kryteria.
Musi mieć ukończony 65 rok życia oraz, co jest bardzo ważne i o czym każdy senior powinien pamiętać, musi mieć zameldowanie na pobyt stały w Szczecinie. I tutaj niestety często pojawiają się problemy, ponieważ seniorzy nie odróżniają miejsca zamieszkania od miejsca zameldowania. Proszę pamiętać, że to nie jest zależne od nas, to są wytyczne, które przyszły do nas od Urzędu Miasta i niestety jeżeli dany senior będzie zamieszkiwał, ale nie będzie na stałe zameldowany w Szczecinie, nie będziemy mogli go zaszczepić.
Od 16 września można się rejestrować w następujących punktach: przy ulicy Bolesława Śmiałego 33, 3 maja 25-27, przy Alei Wojska Polskiego 105, ulicy Kopernika 18 oraz w przychodni przy ulicy Energetyków nr 2.
Pamiętać jednak należy, że również nie każdy, kto się do nas zgłosi, z tego szczepienia będzie mógł skorzystać. Wynika to z jednej zasadniczej i podstawowej sprawy, mianowicie niektórzy seniorzy chorują na choroby przewlekłe, które uniemożliwiają to szczepienie. Dlatego proszę się nie dziwić, że przed każdym szczepieniem, każdorazowo, każdy senior będzie poddany badaniom lekarskim. I ważne jest to, aby zgłosił się do przychodni zdrowy, bo jeżeli będzie przeziębiony, będzie miał katar, będzie miał kaszel, temperaturę, to niestety zdyskwalifikuje go w danym dniu do szczepienia.
Oprócz tego, że aby skorzystać z darmowego szczepienia należy być zameldowanym w Szczecinie, to również ważne jest to, aby mieć wtedy ze sobą dowód osobisty.